Witajcie kochani na kanale Planu Duszy w czytaniach, które przygotowałam na temat tego, jaka jest sytuacja, może jaki mam problem, w jaki sposób go mogę rozwiązać, jaki wpływ ma przeszłość, co się może wydarzyć w przyszłości, jakie na przykład pozytywne wpływy są tutaj na całą sytuację, które mogą pomóc w tym momencie. Może to dotyczyć też negatywnych wpływów, jakie są, no i obecną sytuację. Będzie to siedem kart, rozkład taki, w którym znajdziemy być może odpowiedź na indywidualne pytania. Natomiast trudno jest zrobić czytanie dla tak wielu ludzi i odpowiedzieć właściwie bardzo dokładnie na jakąś indywidualną sytuację. Być może z niektórymi osobami to będzie bardzo rezonować, dla innych może częściowo. Zresztą zobaczycie, jest to taka moja improwizacja, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Można zadać właściwie sobie w duchu pytanie i być może uzyskacie odpowiedź na to pytanie albo podpowiedź, w jaki sposób tutaj to się wszystko rozwinie dla każdej, dla każdego. Chciałabym jeszcze przypomnieć, że organizuję kurs planu, odczytu planu duszy online, który planuję na dwudziesty, dwudziesty pierwszy, to jest sobota i niedziela, i potem kolejny weekend, dwudziesty siódmy, będzie zakończenie, będzie trzeci dzień. Będzie to kurs, tak jak powiedziałam, online. Zapraszam wszystkich, którzy nie mogą uczestniczyć w, kurs, w kursach stacjonarnych. Oczywiście w obecnej chwili jest to bardzo utrudnione, ale tak czy inaczej czasem mieszkamy daleko i po prostu wiąże się to z różnymi innymi jeszcze dodatkowymi kosztami, więc być może ktoś ma ochotę wziąć udział w, w kursie odczytu planu duszy online. Na ekranie umieszczam informacje o tym, o datach i o tym, jak, w jaki sposób się skontaktować ze mną. Podaję adres mailowy. Zresztą zapraszam Was też do czytań tarota, indywidualnych sesji planu duszy. Mój adres mailowy znajduje się na ekranie info małpa plan duszy kropka p l. A teraz już zapraszam Was na czytania. Zrobię te czytania dla każdego znaku zodiaku i poproszę Was o jakąś informację zwrotną, czy to rezonuje z Wami, czy też nie. Witam wszystkie byki w czytaniu o sytuacji. Jaka jest moja sytuacja? W jaki sposób mogę rozwiązać, jeśli mam problem, ten problem? Jakieś podpowiedzi od tarota dla ludzi, którzy mają znak byka, słoneczny byk. Można też posprawdzać inne znaki oczywiście, więc zapraszam Was do obejrzenia tych czytań. One będą pewnie aktualne przez dobry, dobre trzy sześć miesięcy, może dłużej nawet. Czasem tak jest, że takie czytania ogólne Trafiamy na nie po jakimś czasie i się okazuje, że uzyskujemy odpowiedź. Przynajmniej ja tak mam czasami. Ok, to jest teraz dla byka. Pierwsza pozycja w rozkładzie gwiazdy. I zobaczymy, co tutaj dla byka w tej chwili jest problemem. No i zobaczymy, jak to dalej będzie działać. Co, co jeszcze byk może tutaj w tej sytuacji zrobić albo na co zwrócić uwagę. Potrzebujemy jeszcze sześć kart z Tarota Ciemnego Dworu, The Dark Mansion Tarot. Ja już tasowałam wcześniej te karty, więc tylko teraz tak na wizji, żebyście widzieli, że są jeszcze tasowane. Poprosimy o informację dla wszystkich spod znaku byka. No to zaczynamy. Tu zobaczymy pozytywne wpływy, kto może też pomóc, jeżeli pokaże się jakaś osoba. Tutaj zobaczymy negatywne wpływy lub osoby na sytuację, która jest dla Was problematyczna. Tutaj przeszłość, jak wpływa. Może tak wyżej będzie lepiej. Tutaj mamy przyszłość. Co może się wydarzyć. Tu jest teraźniejszość. No i w środku mamy wynik. Jak się sytuacja może rozwiązać? Jakie jest przewidywanie? Może to być jakiś problem, tak jak mówiłam, dla Was. Może to być coś innego. Zobaczmy. Wow, koło fortuny. Czyli e, właściwie niewielki tutaj wpływ e, mamy na to, co się dzieje. E, tutaj byk może mieć jakiś kłopot e, z zaakceptowaniem całej sytuacji, ponieważ koło fortuny to jest koło, które jest w ruchu. Ruch to życie, zmiana to życie. No i wcale nie jestem zdziwiona, ponieważ bardzo często to jest tutaj połączenie z kartą u byka, to jest połączenie z kartą arcykapłana, więc mamy tutaj przywiązanie do tradycji, przywiązanie do pewnych schematów, przywiązanie do ziemi, do tego, co było.
Bycie takim trochę konserwatystą. Oczywiście to jest generalizowanie, ja nie mówię, że wszyscy tak mają, ale może tak być, że mamy tutaj pewne oczekiwania, że to wszystko jak było dawniej będzie, będzie z powrotem tak samo w moim życiu, nic się nie zmieni, po prostu jakiś osiągam status i to będzie trwało już na zawsze. Więc tutaj może być kłopot z zaakceptowaniem w ogóle sytuacji, jaka jest wokół Was. Z zaakceptowaniem tego, co się wokół Was dzieje, tej zmiany, obojętnie jaka to jest zmiana. Więc problemem i tutaj takim wynikającym z, tutaj z tej pierwszej karty jest akceptacja życia i zmiany w życiu, tego, co przynosi życie. Taka sztywność to jest też trochę, tak? Zobaczmy, co w tym tutaj mamy, jaki wpływ pozytywny, czy pomoc jakąś. Świetnie, bo mamy tutaj pomoc, może ja trochę zbliżę, może nie. <laughs> Mamy tutaj pomoc asa, czyli mamy jakiś dar, który dostaniemy, taką, taki nowy start, nowy początek w tej sytuacji, która jest. To jest takie mm, za, po, zaczynanie od początku. To jest tak, jakbyście, byśmy znaleźli ziarenko i zasadzili je w jakiejś ziemi, którą będziemy potem podlewać i z którego mogą wyrosnąć naprawdę obfite plony. I to jest zaczynanie ponownie jakiegoś cyklu. I to jest pozytywna zmiana, tak? To jest, to też może być rozpoczęcie jakiegoś, jakiejś działalności gospodarczej, może to być rozpoczęcie związku, tak? To może być rozpoczęcie diety, jakichś ćwiczeń, zmiana stylu życia. Wiąże się tutaj z asem mnóstwo początków, czyli tak jak w zależności od sytuacji każdego z Was, to będzie nowy początek, start i to jest rzeczywiście wpływ bardzo pozytywny i bardzo duża pomoc w takiej sytuacji. Tylko teraz um, zobaczenie tego, że zaczyna, zadziewa się coś nowego, że mamy szansę tutaj zasadzić jakieś ziarenko w ziemię i zobaczyć, że za chwileczkę tu wyrośnie i będzie nam kwitło. No wiadomo, troszeczkę trzeba będzie popracować, jak to zwykle. <laughs> Bez pracy czasami nie ma kołaczy, tak mówili dawniej. <laughs> Zobaczmy teraz, jaki tutaj negatywny może coś mieć wpływ. Co tutaj negatywnego możecie zobaczyć? Negatywnie odczytanie sześciu mieczy może to być taka chęć ruchu, chęć um, przepłynięcia gdzieś, gdzie jest spokojnie, czyli taka chęć popchnięcia trochę czasu do przodu, tak? Taka y, potrzeba y, przepłynięcia czy przejścia przez jakiś okres, który może być trudny, czy przez całą tą sytuację w jakimś takim y, biegu czy, czy w, w galopie, żeby na przykład nie doświadczać negatywnych y, emocji. Chociaż tutaj mamy połączenie z mieczami, więc tutaj mamy myśli, tak? Myśli, że, że już chciałbym, czy chciałabym być gdzieś indziej, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, że tutaj właściwie może ktoś mnie jakoś przeniesie, czy przesunie już w inne miejsce, w którym ja już chcę być, w, tej, w tym miejscu równowagi, że, że tutaj jeszcze trzeba będzie coś zrobić, albo znowu coś zaczynać i przemieszczać się, albo może tu być negatywny wpływ właśnie połączony z ruchem i brakiem akceptacji tego, że życie, życie się zmienia i że trzeba będzie może się ruszyć, że będziecie mogli doświadczyć jakiegoś negatywnego wpływu podróży albo właśnie restrykcji na temat podróży, że nie można się poruszać. Chcielibyśmy na przykład wyjechać. Jeżeli, jeżeli wasz problem dotyczy zmiany czy sytuacji, czy miejsca zamieszkania i są na przykład ograniczenia i nie możecie tego zrobić, to to jest rzeczywiście problem. I tutaj, żeby zacząć od początku, być może w nowym miejscu, to niekoniecznie może się udać, ale nie trzeba być może podróżować fizycznie, można zrobić sobie jakąś wycieczkę, na przykład w wizualizację, wizualizować sobie siebie w przyszłości, w miejscu, w którym chcecie się znaleźć i w ten sposób medytując i uspokajając umysł, jesteście w stanie żyć tu i teraz i kreować swoją przyszłość zupełnie spokojnie i zupełnie w sposób taki pełen zaufania do wszechświata, że on prowadzi i że zawsze dostajemy to, na co zasłużyliśmy, czy na co zapracowaliśmy sobie, czy, czy to, co akurat mamy w naszych myślach, czy w naszym jestestwie jako e, wizję spełnienia. Tylko kwestia teraz jest, czy, nie, czy czasami nie stoimy sobie na drodze i czasami nie wyprzedzamy siebie, albo nie widzimy e, tutaj potrzeby akceptacji. Zobaczcie, tutaj jest taki bezruch, a tutaj jest chęć ruchu, tutaj jest też chęć ruchu. I to są dwie karty, gdzie jest problem, tak? Więc rzeczywiście tutaj chodzi o jakieś restrykcje dotyczące poruszania się. Zobaczmy przeszłość, jak wpływa. No w przeszłości to tutaj wygląda na to, że wpływ albo miał ktoś, jakiś mężczyzna, może ojciec, e, jakiś, nie musiał być to ojciec, ale może jakaś osoba, która może być wpływowa, która może na przykład zarządzać. Cesarz to są restrykcje. Cesarz to jest tak jak rząd na przykład, który wprowadza restrykcje wszelkiego rodzaju. To jest tak jak władza, która ogranicza.
To jest, to może być nasze wyższe ja, to, to, może, to mogą być nasze doświadczenia z przeszłości, które nie pozwalają nam na to, żebyśmy mogli poruszyć się, żebyśmy mogli iść do przodu bez ograniczeń. Albo też potrzeba jest tutaj zbudować sobie jakieś imperium, więc w przeszłości te doświadczenia, które mieliście, mogą was blokować. Więc tutaj kwestia jest zobaczenia, co ja chcę w ogóle zbudować, co mnie zatrzymuje i czy to jest relacja, czy to, czy to jest praca, być może chęć tutaj założenia swojej działalności, czy, czy może nowego związku, czy nowej kariery. Różne tutaj mogą być sytuacje. Tutaj może was blokować przeszłość, a przeszłością może być na przykład relacja z ojcem, relacja z męskimi członkami rodu, czyli z przodkami, którzy mieli wpływ, albo akcept, potrzeba akceptacji tego, w jaki sposób ci przodkowie przeżywali i czerpanie być może z mądrości, którą wcześniej oni uzyskali poprzez swoje doświadczenia. Tak, my często próbujemy się odciąć od poprzednich doświadczeń, odciąć się od przeszłości, chociaż ona może nam pomagać. E, oczywiście można to dwojako rozumieć, bo czasem przeżywamy coś, jest to traumatyczne przeżycie i później właściwie mm, musimy, potrzebujemy sobie najpierw z tym poradzić, z tym traumatycznym przeżyciem, żeby móc iść dalej. Ale zobaczmy, co tu w przyszłości słychać. Hmm, w przyszłości, w przyszłości może to wyglądać tak, że nadal będziecie patrzeć na to, co było i możecie przegapić sytuację, w której e, ktoś poda, czy będzie chciał podać wam e, pomocną dłoń. Ktoś będzie chciał dać wam ten dar. E, być może nie, możecie przegapić sytuację, w której e, pojawi się as, pojawi się czy to as kielichów, czy to as monet. Pojawi się ktoś, kto będzie wam dawał szansę, będzie wam oferował coś. I tutaj chodzi o to, żeby właśnie nie być przyczepionym do tej tradycji aż tak bardzo. Oczywiście czerpać z tych przodków, z tych mądrości, z tej mądrości przodków, czerpać z tego, co oni przeżyli, ale zwracać też uwagę na to, co się teraz dzieje i być tu i teraz, żeby to nie było tak, że wy patrzycie w te trzy kielichy, które stoją i symbolizują to, co było, a nie zauważacie, że tutaj z prawej strony ktoś świetnie wam podaje nową, nową jakąś szansę, nowy pomysł, nową miłość, nowe życie, nową karierę. No nic, zobaczmy, co w teraźniejszości się dzieje.
W teraźniejszości mamy kartę umiarkowania, która mówi o łączeniu właśnie różnych dziwnych sytuacji, o tym, że być może nie wszystko idzie po naszej myśli, a my i tak potrafimy zachować równowagę. Być może nie trzeba będzie w ogóle niczego zmieniać, być może to wszystko, co się dzieje wokół nas, to wydaje nam się, że to jest problem. Być może tutaj jesteśmy na tyle tutaj mocni wewnętrznie, psychicznie, że potrafimy sobie świetnie poradzić z naszym problemem, z tym, że mamy tu jakieś restrykcje, albo że jest tutaj kłopot jakiś ze zmianą, albo z tym, co przynosi los. I niemożliwość akceptacji losu. Tutaj mamy wielkie arkana, mamy koło fortuny i tutaj też są wielkie arkana, też mamy cesarza. Więc może to być znaczący czas, w którym jest potrzeba połączyć wodę i ogień. I tutaj mamy ogień, tutaj mamy wodę. I obie te karty mogą mówić o przeszłości, chociaż yy, znaczy na tej karcie mamy osobę, która patrzy, bazuje na przeszłości, rozpamiętuje być może tą przeszłość, tak? I nie zauważa tego, co się do niej zbliża. A ten cesarz też może być bardzo taki skostniały, tak? Często taki właśnie w kwadracie osadzony w jednym miejscu. I to połączenie tej tradycji, tak jak mówiłam od początku, połączenie tej tradycji z, z emocjami i z tym, co przychodzi, i z nowymi rzeczami, to jest to, o co tutaj, o co tutaj biega, tak jakby powiedziały moje dzieci. Tutaj biega o to, żeby sobie połączyć wodę i ogień w taki sposób, żeby to działało, żeby tutaj ten wynik i rozwiązanie całej sytuacji było dla nas jak najbardziej korzystne, tak, żebyśmy mogli osiągnąć równowagę, którą w tej chwili okazuje się macie i umiecie to zrobić. Więc warto zobaczyć, że my mamy taką możliwość trzymania tej równowagi, łączenia tych różnych dziwnych rzeczy, tego, co się wokół nas dzieje, tylko trzeba sobie czasem to uświadomić. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy jako wynik. Mamy tutaj króla, króla mieczy. Wygląda na to, że potrzebujecie zobaczyć siebie jako osobę, która potrafi użyć miecza, jeśli potrzebuje, odciąć się od przeszłości, jednocześnie zaakceptować to wszystko, co było dobre, co buduje, wszystkie pozytywy i ruszyć do przodu z taką świeżą myślą, z takim doświadczeniem z przeszłości, tak? Ponieważ król jest doświadczony. Król ma bardzo dużo doświadczeń, na których się opiera. To może też być oczytanie, to może być taka inteligencja wewnętrzna, to może być umiejętność rozwiązywania problemu bardzo dyplomatycznie. To jest, to jest też akceptowanie siebie Jako osobę, jako osoby, która jest mądra, która potrafi rozwiązać swój problem bardzo korzystnie, bardzo łatwo, prosto i przyjemnie. To jest też umiejętność skorzystania z doradztwa, tak, jeżeli jest potrzebne. Chociaż w tej sytuacji tutaj, jeżeli mamy y, umiarkowanie i to jest teraźniejszość, to oznacza, że wy tak naprawdę potraficie być tu i teraz, potraficie bazować na poprzednich doświadczeniach i rozwiązać każdy problem. I o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby, potraf- żeby umieć połączyć przeszłość z przyszłością, będąc tu i teraz. Żeby będąc tu i teraz budować sobie właśnie tą umiejętność przechodzenia, takiego harmonijnego przechodzenia przez zmianę, która w waszym życiu się dzieje. Harmonijnego akceptowania tego, co przynosi los. Czy też on jest, bo my oceniamy, szczęśliwy czy nie. To taka jak ta przypowieść o takim człowieku, który miał konia i ten koń uciekł. I cała wioska przyszła i biadolili wszyscy, że o mój Boże, takie nieszczęście. A pan, któremu ten koń uciekł, mówi, no nic nie wiadomo, nic nie wiadomo, jest jak jest. Koń przybiegł i przyprowadził stako, stado dzikich koni. Wszyscy, wszyscy z wioski przyszli i powiedzieli, o mój Boże, ale szczęście, ale bogaty człowiek. I nagle wszyscy zobaczyli go, że jest wielkim bogaczem. A ten pan nadal mówi, jest jak jest, zobaczymy, zobaczymy. Następne zdarzenie w życiu tego człowieka. Jego syn jeździł na y, którymś z dzikich koni, spadł z konia, złamał sobie nogę. Biadoliła cała wioska. O mój Boże, jakie nieszczęście, mój Boże. Za chwilę pojawili się żołnierze w wiosce, którzy brali po, na pobór żołnierzy do wojska i nie wzięli tego syna, ponieważ miał złamaną nogę. Cała wioska mówi, o jaki szczęściarz, jaki szczęściarz, syn jego został w domu. A cały czas ten człowiek mówił, zobaczymy, zobaczymy. Więc chodzi tutaj o zaakceptowanie zmiany, tak? Chodzi, żeby zobaczyć, że każde wydarzenie, jeśli jesteśmy w zgodzie ze sobą, akceptujemy to, co się wydarza, to właściwie nie mamy w sobie konfliktu wtedy. I to wszystko wtedy działa tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ nic nie chcemy, nie mamy oczekiwań, tylko idziemy zgodnie z tym, co nam życie przynosi. I tak życzę Wam, żeby Wasze wszystkie sytuacje życiowe, problemy czy wszystkie inne rzeczy rozwiązywały się w ten sposób, poprzez akceptację, poprzez spojrzenie na siebie jako na osobę, która jest królem i potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji i z każdym problemem. Pozdrawiam Was.